Witam Was, moje drogie barany, na kanale Kate Witch Tarot. Przesłanie na miesiąc sierpień dla Waszego znaku zodiaku. Czytanie jest ogólne, więc bierzcie tylko to, co z Wami rezonuje. Jeśli tak nie jest, widocznie to czytanie nie będzie dla Was. Karty mam rozłożone i zaczynam od pierwszej karty, oczywiście zachęcając do subskrypcji. Moi drodzy, jeśli jesteście tutaj nowymi osobami, to zachęcam. Z góry Wam dziękuję za każdą aktywność na tym moim kanale. Wielkie dzięki. Główna energia tutaj na ten miesiąc sierpień dla Was, moje drogie barany, to jest karta siły. Piękna energia. A tutaj będziecie naprawdę dawali z siebie wszystko, aby jakby zdobyć określony cel, ale to nie jest karta, kiedy my używamy wyłącznie mięśni, tak, do tego, żeby tutaj zawalczyć o siebie, tylko bardziej właśnie tu jest taka energia um, wyjścia naprzeciw wszelkim wyzwaniom, um, w takim, z takim spokojem właśnie, z takim opanowaniem um, nad naszymi lękami, nad jakimś niepokojem, który być może tutaj się też jeszcze pokazuje, ale bardzo spokojna karta wiary w siebie, w swoje umiejętności, więc jesteście bardzo tutaj pewni tego, że jakby nawet jeśli się pokaże jakaś przeszkoda, to nie ma tutaj jakby długo, długo tak nie, nie zabawi tutaj w tym, w tym waszym otoczeniu. Także jest bardzo silne pójście do przodu, pokonanie wszelkich przeciwności, zawalczenie o siebie, ale przede wszystkim wiecie, co tutaj jest najfajniejsza jakby energia z tej karty, kiedy jesteście osobami w tym miesiącu, które w końcu odzyskują balans taki pomiędzy ciałem a duszą, więc bardzo duży i umysłem oczywiście jak najbardziej, więc bardzo duża taka wiara w to, że um, wszystko można, um, jeśli się tylko tego chce, zdobyć. I, um, i tak jak powiedziałam, nie musimy tutaj używać mięśni, więc jakby um, ta inteligencja, ta wiara, ta moc tutaj w tej karcie jest po waszej stronie. Teraz wasze przeszkody, które być może tutaj możecie napotkać w tym miesiącu sierpniu, nie musicie, ale no to jest pokazane. Mamy kartę sprawiedliwości, więc przeszkodą prawdopodobnie będzie jakaś właśnie niesprawiedliwość tutaj w tym miesiącu. Możliwe, że się będziecie zmagać tutaj z jakimś oskarżeniem was, no, z brakiem też balansu w tej karcie.
Ale przede wszystkim ja bym powiedziała, że tutaj też i ta prawda, i po, jakby po, posługiwanie się wyłącznie takimi um, wyższymi, um, no powiedzmy, um, wartościami jakby wynikającymi z takich um, naprawdę głównych zasad um, ogólnie przyjętych, um, no, ten brak właśnie tutaj tego, um, tej sprawiedliwości może Wam jakby stanąć troszeczkę na drodze, um, ale i tak jakby no, ta główna energia pokazuje, że Wy tutaj macie tak dużo wiary w to, że no, każda jedna sprawa zostanie załatwiona pozytywnie, że tutaj to, te przeciwności, te przeszkody, które mogłyby się pokazać i tak długo jakby nie zagrzeją tego miejsca tutaj w Waszym otoczeniu. Teraz to, co przechodzi do przeszłości, mamy pazia monet, więc wiecie co, może być tak, że tutaj pewnego rodzaju brak kwalifikacji, jakieś, jakaś szkoła, jakiś trening, no lub oczywiście możliwe, że też jakieś wiadomości, które być może na które czekaliście w związku z jakąś pracą, w związku z jakimś bonusem finansowym. Tutaj to um, musi przejść do przeszłości. Widocznie w tym miesiącu z jakiegoś powodu um, to nie będzie mogło się zrealizować, ale ja bym najbardziej tutaj patrzyła pod kątem, że ten brak um, jakiegoś, jakiejś wiedzy, jakiejś kwalifikacji, um, to przechodzi do przeszłości. Widocznie tutaj już jesteście um, właśnie w związku z tą kartą um, główną dowartościowani, wy wiecie już teraz więcej, macie tą świadomość poszerzoną w wielu tematach i, i tutaj ta niewiedza odchodzi, więc no, to jeśli chodzi o tą kartę do przeszłości. Teraz, wiecie co, może jeszcze jakaś taka, takie nieprzemyślane decyzje, takie czasami podjęte w wyniku jakiejś, jakiejś chwili, więc tutaj to wszystko jakby no, przechodzi do tej przeszłości. Teraz to, co macie w głowie tego czytania na ten sierpień, czyli wasze myśli, nad czym tutaj będziecie się skupiać, to jest karta sześciu mieczy i w tej karcie często jest pokazana taka chęć opuszczenia jakiegoś miejsca, otoczenia, nie wiem, sytuacji, w której, no takiej sytuacji, która niestety jest jakby bardzo oparta na, a jakby to nazwać najlepiej, um, jakiś um, Może inaczej. Wiecie co, szóstka mieczy to jest karta, kiedy my z czegoś wychodzimy, z czegoś się wycofujemy, z czegoś, co po prostu nie ma sensu, żeby w tym tkwić, bo, bo jakby to nam nie sprzyja w żaden sposób. Tu jest chęć pozostawienia przeszłości za sobą, mimo tego, że jakby tu, gdzie zmierzacie, to jest jakby opierane na niewiedzy tego, co i w, co was tam spotka, tak? Ta przyszłość, to, to nowe, w które chcecie się przenieść, bo, bo tutaj jak najbardziej my chcemy wyjść z czegoś, ok? Nieważne, co nas czeka, gdzie my zmierzamy, gdzie nas to zaprowadzi, to ta nasza ucieczka, to nasze wycofanie się, to nie jest ważne. To jest ważne, że tutaj już jakby pójdziemy wyłącznie w coś lepszego niż byliśmy do tej pory, więc jakby już godząc się na to, że jakby z góry zakładając, że nawet jeśli wchodzimy w coś niewiadome, to i tak będzie to lepsze od tego, z czego my wychodzimy, czyli jakaś taka chwiejna sytuacja, którą musimy zostawić za sobą, jest pokazana tutaj w tej szóstce i bardzo dużo tutaj umysł, nasze emocje takie mamy bardzo na takim bardzo dobrym poziomie, tak, tak tutaj nie ma jakby dramatów żadnych, ok, w tej karcie, tylko to jest już takie właśnie rozsądne popychanie siebie do przodu, czyli jakby zmierzenie się z tą przyszłością, jak, jaka by ona nie była, a będzie i tak lepsza niż to, gdzie byliśmy do tej pory. A teraz wasza podstawa tego czytania na ten miesiąc sierpień, czyli to, co będziecie budować. Tutaj macie kartę siedmiu buław. No i to, co będziecie robić, to przede wszystkim właśnie takie walczenie o siebie, utrzymywanie swojej pozycji, nie ustępowanie nikomu. Tutaj jest karta, która mówi o tym, że no napotkacie jakieś ograniczenia, ale wy jesteście tutaj w tak silnej pozycji, że te ograniczenia są właściwie bardzo płytkie, tak? Tutaj wy no, macie taką siłę, no i no, znowu ta karta nam się wyjściowa pokazuje, że jakby nie, nie ma tu szans na to, żeby ktoś was powstrzymał przed y, tym y, uzyskaniem celu, jaki macie postawiony w tym miesiącu, więc y, ani konkurencja, ani osoby, które by chciały ewentualnie wywrzeć na was jakiś, y, powiedzmy, y, jakąś, jakąś presję w, jakiejś, w jakimś temacie, czy też ktoś by od was oczekiwał, powiedzmy, żeby żebyście się określili w jakiejś sprawie lub stanęli po czyjejś stronie. Tutaj wy jesteście jakby indywidualnością, która nie pozwoli sobie na to, żeby ktoś jakby wpływał na wasze decyzje, na, wasz, na to, co myślicie, przy czym obstajecie, więc bardzo dobra karta, walka o siebie i walka z ograniczeniami, niepozwalanie na jakby z, z, zmiany z jakiegokolwiek powodu. Tutaj byście mieli ją podnosić, podejmować tą zmianę, wy na to nie pozwolicie, więc bardzo silna, silna karta. No i teraz najbliższa przyszłość, bardzo powiązana właśnie z tą kartą, o której przed chwilą powiedziałam, więc tutaj Wam się uda ta walka, tutaj Wy faktycznie macie niesamowitą energię do zwalczenia no, tego, co być może do tej pory Wam się nie udawało zawalczyć, przeforsować. Sześć buław, więc tu mamy kartę zwycięstwa osoby, która nie poddała się, która no, tyle przeszła, że ten sukces jest jakby i, i moc z Wami, więc bardzo dobra karta, jeśli chcecie coś osiągnąć, nie bójcie się, tutaj właśnie w tej karcie jest pokazane, że ten wasz wysiłek, który włożyliście w tym miesiącu, czegokolwiek to będzie dotyczyło, bo to jest, wiecie co, tak jako przykład miałam tutaj podać w tej karcie siły na przykład um, zmierzenie się z, nie wiem, zrzuceniem nałogu typu palenie papierosów, więc tutaj każda jedna rzecz, z którą wy chcecie sobie zawalczyć, czy ona jest malutka, czy to jest duża, wiecie, to jest takie pojęcie względne, dla was tu będzie niesamowity sukces odniesiony i, i faktycznie no, wyjście, jakby zrobienie takiego kroku stumilowego, tak, do przodu, ale to jesteście wy tutaj pokazani, to jest taka osoba, która nie ustępuje, jeśli czegoś chce, to to osiągnie, więc bardzo dobra, fajna karta. A teraz wasze lęki, obawy, mamy pięć mieczy, więc tutaj w tych lękach, obawach przede wszystkim jest jakaś taka gra osób, z którymi być może w jakiś sposób macie do czynienia, osoby, które nie robią czegoś zgodnie z, z prawem, czy z jakimiś zasadami ogólnie przyjętymi. Ktoś robi wszystko tak jakby um, omijając um, jakieś takie zasady konkretne, takie zasady, które no, wypadałoby utrzymywać, dlatego żeby ta, ta gra była taka wyrównana. Um, czyli na pewno jakieś osoby, które zrobią wszystko, żeby tylko wygrały, nieważne jak to zrobią. A druga rzecz, która się pokazuje też w tej karcie pięciu mieczy, to jest jakby jako lęki, obawy, konkurencja, która tutaj nie, nie śpi, cały czas chce coś, coś wam tutaj w czymś przeszkodzić.
No i oczywiście też jakiegoś rodzaju zazdrość osób, które jakby same, wiecie co, bo to jest tak, że ktoś bardziej się czasami cieszy z tego, że nam się coś nie powiedzie i zrobią wszystko, żeby, żeby nam coś nie wyszło, zamiast tą energię właśnie przełożyć w swoim życiu w to, żeby im się lepiej układało, to i wtedy to będzie wyrównane, a tutaj jest bardziej taka właśnie energia osób, które no jakby tracą czas na, niepotrzebnie na to, żeby tylko komuś coś tutaj uprzykrzyć i nie pozwolić dojść do jakiegoś konkretnego celu, więc konkurencja i takie osoby, które są fałszywe, tu się pokazują w tej karcie, robiące wszystko ponad to, żeby no, żeby ktoś tutaj jakby, w sensie wy oczywiście nie, no żebyście nie uzyskali tego, do czego dążycie. Teraz to, jak was postrzega wasze otoczenie, ogólnie tutaj w tej karcie na ten miesiąc sierpień, mamy króla kielichów, więc tutaj przede wszystkim jest osoba opanowana, ktoś, kto panuje nad swoimi emocjami, ktoś, kto jest bardzo dojrzałą osobą, bardzo um, często pokazaną um, jako ktoś, kto jest um, powiedzmy bardzo życzliwy, ktoś, kto um, wspiera często, um, jakby otacza się osobami, które są no, bardzo bliskie sobie, takie, taka atmosfera, no, rozsiewanie takiej atmosfery bardzo przyja- przyjacielskiej, takiej. No to jest ktoś, kto jakby dobrze, bardzo sobie ceni to, żeby wszyscy przy okazji tego, że sam czy sama jesteśmy, jesteśmy tutaj zadowoleni, żeby jakby też mieć um, make sure, tak, żeby tutaj się jakby um, być, upewniać, że to nasze otoczenie jakby razem z nami też może się tutaj e, cieszyć, czy to jest nasze szczęście, czy to jest szczęście jakiekolwiek, tylko żeby tutaj ktoś był też właśnie w takiej energii zadowolenia. Więc dobra, fajna karta, e, osoba kochająca bezwarunkowo tu się pokazuje w tej karcie, e, ktoś, kto um, jest kimś wrażliwym, niezawodnym, bardzo szanowana, tu jest osoba emocjonalna, ale też i taka właśnie, która no, szanuje przede wszystkim tą, tą rodzinę, blis, bliskich znajomych, przyjaciół i sama jakby jest tutaj wspierającą zawsze tą osobą. Teraz dwie karty rezultatu na ten miesiąc sierpień dla Was, moi drodzy. Pierwsza karta to, co Wam ma pomóc i to, co Wam wyniknie. To, co ma Wam pomóc, mamy szóstkę kielichów. Wiecie, tutaj się pokazują um, często jakieś energie z przeszłości, czyli jakiś powrót Wyciągnięcie ręki z przeszłości, czy do przeszłości, do osoby, z którą tutaj moglibyście, nie wiem, założyć jakąś spółkę, czy w jakiś sposób się porozumieć, dogadać, ktoś, kto jakby w tej przeszłości, nie wiem, z jakiegoś powodu wam tutaj też coś, no życzliwość też tutaj jest bardzo okazana właśnie do tej przeszłości, do osób, które są związane z przeszłością. Taki też nastawienie takie jakby nie zamykania wszystko, wszystkiego tylko po to, żeby jakby się odciąć tutaj, bo, bo wam się akurat, nie wiem, lepiej powodzi, czy jesteście silniejsi. Tutaj to, co ma wam pomóc, to właśnie takie pamiętanie cały czas o tym, gdzie byliśmy kiedyś, ale też jakby nie, to was ma nie zatrzymywać, tylko iść do przodu, tak, po to, żeby tutaj się rozwijać. Także bardzo fajna energia taka tych wartości takich moralnych, które, które w nas żyją i których się nie wyzbywamy tylko dlatego, że jakby czas płynie i, i, i my się zmieniamy, tak? Tylko tutaj właśnie ta przeszłość, te tradycje, to wszystko tak zostaje w nas, ale też i te przyjaźnie, które jak najbardziej w tej przeszłości cały czas Wam towarzyszą. I teraz to, co uzyskacie, mamy rycerza monet, więc wiecie co, no tutaj mamy przede wszystkim tą właśnie siłę, tą, to dążenie cały czas, tą systematyczność, to opanowanie. Tu są te finanse osiągnięte, tutaj jest ktoś, kto ma plan, ktoś, kto się rozwija i, i jakby ten spokój materialny. No tutaj jest bardzo, bardzo taka pozytywna energia, jeśli chodzi o właśnie materialne tematy, ale też i o to, żeby tak um, no, panować nad wszystkim w tym swoim otoczeniu. Więc no, na pewno będziecie zadowoleni w tym miesiącu z tych osiągnięć, dlatego że rycerz y, monet to jest jedna osoba, jeden z rycerzy, który tak bardzo życiowo podchodzi do wielu spraw. Y, Odpowiedzialność tu jest taka właśnie i za siebie, i za, za to, za osoby, powiedzmy, nam bliskie. Um, Co jeszcze? No osiągnięcie jakiegoś celu, ale takiego właśnie z, z nagrodą już i, i jakby jeszcze cały czas dążenie do tego, cały czas tutaj rozwój jest w tej karcie, no fajna, fajna, pozytywna energia. No to co macie tutaj jakby w tej karcie dodatkowej, to jest Królowa Buław i jakby ona tutaj ma Wam pokazać, żebyście jakby też podejmowali rozsądne decyzje, bo to jest ta energia, która też Wam ma tutaj towarzyszyć w tym właśnie miesiącu sierpniu. Więc tyle mam dla Was. Oby Wam się tutaj wszystko bardzo ładnie poukładało zgodnie z tą kartą wyjściową, czyli taka naprawdę niesamowita Siła, balans, harmonia nas samych pod wieloma względami i, i pewność siebie. Poza tym też dużo wiary jest w tej karcie, że jak nie my, to kto, tak? Więc tutaj powodzenia Wam życzę, dążcie do tego, aby uzyskać ten cel i żeby Wam się to wszystko bardzo ładnie tutaj poukładało. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się i do usłyszenia.